Hejka kochani, tutaj ja, Azielonek i właśnie zaczynam nową serię Miraculów. Jak widzicie, mam tu parę Miraculów, które sobie wziąłem z Game Moda i wziąłem też do nich jedzenie, bo to jest seria, na której będziemy grać na survivalu i używać Miraculów. Oczywiście nie wziąłem wszystkich, bo jakbym wziął wszystkie, no to byłoby to troszkę nie fair, dlatego wziąłem takie mi tak bardziej potrzebne. Jak widzicie, jesteśmy na biomie, nie wiem jaki to biom, ale jak już widzę, mam bardzo ładny wodospad i ja tam chcę już wybudować dom. <laughs> Wiem, że to są może takie pochodne ruchy, ale ta góra mi się bardzo podoba. Dobrze. Jak mówiłem, że to jest seria Miraculów, to użyjemy naszego pierwszego Miraculum. Czyli najszybciej będzie tam pójść na Miraculum królika. Dobrze, więc norka i rzucamy. Ogólnie te norki działają też jak ender perły, czyli że jakby one nam się kiedyś kończą. <laughs> Dobra, no, to też robiłam prezentację. W ogóle to wygląda, jakby to było wysadzone, taka... Boże, jakie to jest ładne. Nie, ja tu chcę wybudować mój dom, ale będę musiał wyprosić moje krówki. No. W ogóle tam też się już pali. Ogólnie bardzo fajny biom mi się trafił, bo już mam zimowy, a nigdy jeszcze nie miałam tak na start zimowego. I też widzę, że są grzybki. Dobrze, skaczemy i polecimy może sobie tam, o ile dolecimy. Więc... Dobrze, to ja już nie przedłużam i zaczynamy grać. Tylko nakarmimy królik, czy jak ona tam miała. Dobra. Ogólnie z Miraculum będziemy korzystać tak, że tylko w jakichś takich sytuacjach nagłych, czy jakichś wyprawach, albo do pomocy. Że nie, że cały czas będziemy używać tego jednego Miraculum i że przez całą serię będę miał supermoce. Nie, będziemy też czasami nie używać Miraculum. No, dobrze, więc tiki, bo musimy ścinać drewno, dlatego potrzebujemy siekiery. I ja chcę też coś przepróbować, jeśli będziemy mieli nasz ten znacznik na drewnie, czy myśliwy traf da nam siekierę? Nie, dał nożyce do... O, a to też nam się przyda do robienia łóżka, więc nie narzekam.
Owieczko, owieczko, ciebie mogę ściąć? O, dobra. O, dałaś mi dwie wełny. Ojejku, dziękuję ci bardzo. Nie wiem, czy wiecie, ale nożyczki mają szczęście. Nawet się nazywają Lucky Charm, szczęśliwy traf. I one mają szczęście. Na przykład jakbym trafił taki kilof ze szczęściem, tak bym znalazł rudę diamentów, to jakby byłoby ich więcej niż tylko jeden. Ale to jest owiec, a jakie ładne te górki małe. Dobrze. Ale my na razie nie zajmujemy się tematem, ale ogólnie musimy też ścinać drewno, jak w podstawie Minecrafta. Nie mogę, że tylko jeden szczęśliwy traf, a to nic. Dobrze, nakarmimy tiki naszymi zwykłymi makaronikami, bo aqua używamy tylko, jak idziemy na wyprawy wodne. I to wam już od razu chcę powiedzieć. Motyka na co mi motyka? Nawet taki bucik ładny wyszedł. O. O, bucik. <laughs> Dobra. Ale one w ogóle szybko się kończą, nasze rzeczy, jak można zauważyć. Motyka chyba ogólnie się szybko kończy. Dobra, ale nasze też jojo potrafi też ścinać drewno i to szybko. Dobrze, więc pościnamy sobie drewno. Zrobimy crafting i zrobimy normalną siekierę. Ty nam, Tiki, na razie nie jesteś potrzebna. Jak już mówiłem, Miracula używamy w takich sytuacjach, gdzie coś nam albo się kończy, albo coś. Nie, że... No, już mówiłem to przecież. <laughs> Dobrze, seria ogólnie będzie wyglądała tak, że będzie składała się, dopóki nie ukończymy, dopóki nie zabijemy smoka i nie zabijemy jednego withera. To seria, podejrzewam, że będzie trwała około 30 odcinków, ale wiecie, jestem jakimś nubkiem, dlatego może będzie 40 trwała. Więc jakby nie przewiduję, że tych odcinków będzie okropnie mało, a chyba będzie ich nawet dużo, bo wiecie, ja tam zbytnio nie potrafię grać w Minecrafta. No. To może Wam też trochę poopowiadam o modyfikacji i nowym dodaniu ich. Właśnie nie wiem, jak będzie wyglądała Multimouse, oglądałem, więc na pewno będzie miała moce zmniejszania się i kopiowania jakby. Jakieś, jak będzie mała. To też było w bajce z łapaczem krwami czy coś. E, Ogólnie Multimouse będzie fajna, ale na razie dodali tylko ją. Więc ja bym radził wam poczekać, dopóki nie dodadzą Pigeli i jeszcze kogoś. A ja na razie nie będę tego ściągać, bo chcę poczekać na wszystkie postacie. A i muszę też jakby trochę czasu też na to poświęcić i pokazać wam i zacząć nową serię. Dlatego najpierw zamierzam używać tylko tych Miraculów, a potem zrobimy jakąś nową serię z tymi nowymi. Mod jest bardzo fajny, na przykład Miraculum Biedronki bardzo nam pomaga, bo daje nam siekierę czy jakieś narzędzia różne. Dobrze, my będziemy musieli się przespać, dlatego łóżko sobie zrobimy. Fajnie się trafiło, że mamy te nożyce, bo nie musieliśmy zabijać owiec. No, mamy łóżeczko i możemy iść spać. No. Ogólnie myślę, że w serii będziemy też jakby, nie będziemy tylko na jednym miejscu i tego będziemy się trzymać. Będziemy też jakby zwiedzać nasz świat i będziemy też zwiedzać netherowy. Ogólnie naszymi wyzwaniami jest tak: zabić smoka, pokonać Withera, zdobyć chociaż jedną nederytową sztabkę albo jedną nederytową rzecz, zenchantować sobie budki albo jakąś część zbroi. No. Takie zadania na razie są na naszej serii. Jeśli chcielibyście jakieś inne zadania, no to znaczy na razie komentarzy nie będzie, bo muszę je włączyć, a jeszcze nie wiem jak. Dlatego chyba w następnym odcinku już będą te komentarze. Albo jeszcze dzisiaj coś zdziałam. No. Ojejku, jakie tam jest ładne. Ja jednak tam chcę mieszkać. Dobra, używamy Miraculum Królika. Bo ja chcę jednak tam zamieszkać. Traf, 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 nie! Dobra, poskaczemy sobie. O, no tu miało być nasze miejsce na domek, ale jednak tam jest ładniejsze. Ojejku, jaka tu też jest ładnie. Dolina, nie kotlina, kotlina to jest. Tu jest bardzo ładne miejsce.
Dzisiejszy odcinek będzie tak bardziej przygotowawczy. Powiemy, gdzie my będziemy mniej więcej miejsce na nasz domek. Zaczniemy jakieś podstawy i takie o. Będę musiał też zdecydować, z jakiego drewna będzie robiony domek. No. Znaczy, podejrzewam, że jakby z tym O, bagno nawet jest. O, to chodźmy na bagno. Chociaż nie będę tracił życia. No nie, nie chciałam tego. Nie, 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 nie. Masz tu jeść. O, idziemy na bagno. O, idealnie na drzewo. Ciekawe, czy będzie tu też domek wiedźmy. Bo jak tak, to już wiem, będę wiedział, jak nazwać ten odcinek. Jest zniszczony portal. Już mam jak nazwać ten odcinek. Ogólnie chyba na bagnach był zawsze domek wiedźmy, z tego co wiem. Dobra, tepniemy się tam. Nie! A dobra, wyrzuciłam. Myślałam, że już w drzewo. Dobra, co tu mamy takiego fajnego? Lawa jest. Dobra, już wiem. Tu na razie zrobię. Tu jest takie piękne miejsce na domek. Tak, tu zamieszkamy. Dobra, zdecydujcie, czy będziemy mieszkać tu, czy będziemy jak mieszkać tam. Bo ja bym chyba jednak chciał tutaj. Ale w ogóle zauważcie, jak to szybko kopie. One chyba nam... One jakby nie dadzą nam tych bloków, to takie minus. Ale my chcemy skrzynkę. Skrzynkę, ała, ała, ała. Musimy coś zjeść, ale na razie nie mamy jedzenia. Fajnie by było mieć już zapalniczkę, wtedy moglibyśmy potem zrobić. Znaczy, najpierw byłaby fajna farma owiec albo pszenicy, bo od tego zawsze się mniej więcej <gasps> Lama! Jupi, jesteśmy, mamy lamę. Nas... <gasps> Mała brązowa owieczka! Dobra, to jest bardzo nagła... A, poczekaj. To jest bardzo nagła sprawa. Sorry. Tiki. Niech nam trafi się zapalniczka. Błagam, błagam, niech się trafi zapalniczka. To jest takie trochę losowe. Nie, motyka na... Chociaż przyda się do farmy, nie powiem. Dobra. To już coś zaoramy. Mamy nasiona. Tak, mamy nasiona od Dusu, ale nie wiem. Chyba nie.
Dobra, pozbieramy swoje. <laughs> Tu mamy nawet trzcina cukrowa. Zrobimy sobie książeczki do enchantowania, ale ja tam bym wolał. No nie, musimy mieć enchant, a do enchant. Jezu, ja nie wiem, jak się robi ten enchant. Proszę, muszę coś zjeść, więc będę musiał chyba zabić i mam owiec. A, i jeszcze naszym zadaniem będzie oczywiście zrobić placyk dyniowy. Tak. Film już trwa 12 minut, my tam przewidzimy 27, na 27 minucie gdzieś tak będziemy już kończyć. No. O, jest jedzonko. W ogóle nie spodziewałam się, że ta seria tak szybko przyjdzie. Myślałam, że najpierw skończymy taką... Najpierw zrobimy coś tam z Robloxa, ale ktoś mi dał propozycję. No to czemu nie? Skorzystam. Ruiny. To jest też jakieś dziwne drzewo. Dobra, my nie używamy na razie tego. Tiki, przepraszam, chodź tu. Tiki, chodź tu. <laughs> Ogólnie, jeśli komentarze będą działać, to napiszcie mi, czy lubicie Miraculum. Bo ja tam lubię, ale i nie lubię. Dobrze, więc może zaczniemy budować jakąś lepiankę, czyli tam z tego drewna, co mamy. Tu będzie nasz domek, tu będzie nasz piękny domek. Tu może jednak sobie... No dobra, na razie budujemy jakąś tam lepiankę. Byle jaką, potem następnym, poza odcinkiem może ją troszkę poprawię. Może muszę zjeść, no nie, muszę... Aj, muszę zjeść ciasteczko. Przepraszam cię, Nuru. Ciach, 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 ciach. Dobra, więcej nie jemy. Bo to jest dla Nuru oczywiście, a bez ciastek no nie będziemy mogli się zamienić w superbohatera, aka złoczyńcę. No nie mam jedno serce, czemu to mnie nie regeneruje? Dobra, muszę zabić jednak tą owcę. Przepraszam cię, owco, no ale to jest... No tak musi być. Albo dobra, jednak będziemy się karmić krowami. Krowy są mniej potrzebne. Owce są bardzo potrzebne. O, dobra, zjedliśmy coś. Niech się regeneruje nasze życie. No. Jakby nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, bo na serię nic więcej nie planuję. No podejrzewam, że pójdzie nam szybciej niż na takim bardziej normalnym Minecrafcie. Mamy Miracula. <laughs> No.
Oczywiście też zapraszam na kanał Kociuś Plociuś Wodna Gwiazda. No już mówiłem, że też tam występuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Że też tam występuję. No. Więc seria jest ogólnie fajna, Broken Hearth. Ogólnie jestem teraz wróżką i spełniam życzenia pani Koćki Ploćki. Zapraszam serdecznie. <laughs> W ogóle tak szczerze myślałam, żeby to zrobić i wreszcie zrobiłam. Tu ogólnie tu będzie stało nasze łóżko. Czemu nam się jedzenie, znaczy życie nie regeneruje? Dobra. Dobra, nastroż pióra. Amok. Pik. No dobra. Stój tu, świnio, i mnie pilnuj. Jasne? No, nie patrz się w ziemię. Chyba obniżę jednak to. O nie, znowu noc. Chyba, że tego nie robię. Tak szczerze zamierzam chyba w nocy też budować. Świnia mnie pilnuje, mam już mało życia, po prostu fajnie. W ogóle napiszcie, jaki mod byście chcieli i do przedstawienia i może zrobić z niego serię czy coś. Bo jakby, no nie wiem. Świnko, pilnujesz mnie? Pilnuj mnie. Chyba szybciej kopię drewniana siekiera od mojego wachlarza. No się nie dziwię, tak szczerze. Ja mam stak drewna i zostało mi tylko 21. 22, sorry. 23. Dobra, nasza podstawowa i pierwsza lepianka z drewna. Dom ma być oczywiście ładniejszy. Nie będzie taki brzydki. No.
Wiecie, chyba już tutaj skończymy, bo nie mam co więcej do roboty, a już się robi noc. I na tym chyba dzisiaj skończymy, bo jakby w kolejnym odcinku zamierzam więcej robić i oczywiście pozbieramy sobie ten węgielek, dokończę mój domek. Znaczy poza odcinkiem pozbieram sobie ten węgiel i oświetlę sobie. I poza odcinkiem też coś pobuduję. Mamy tutaj spawn pointa i chyba pójdziemy jeszcze w tamtą stronę pozwiedzać. A na razie to tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I zapraszam do kolejnego odcinka z naszej serii Survival Mod Miraculum. No to pa pa!